pięć siedem lat temu odbywały się spotkania podobne jak tutaj i konflikt pomiędzy mieszkańcami był, konflikt pomiędzy mieszkańcami był taki sam jak tutaj, albo nawet chyba jeszcze bardziej zagorzały. E, mm, inwestor z podkulonym ogonem uciekł z Gąsek.
To też uciekł.
Dzisiaj to już jest, to już jest, to już jest ostatnie zdanie, obiecuję Państwu, obiecuję Państwu, że to jest ostatnie zdanie, które powiem. Dzisiaj ten sam inwestor odbiera telefony zarówno od przeciwników, jak i zwolenników,
Nie, są głuche telefony, nie dodzwoni się.
którzy, którzy wtedy
Ani do burmistrza się nie dodzwoni, ani do radnego, ani do sołtyski.
zarówno, zarówno od przeciwników, zarówno od przeciwników, jak i y, zwolenników, którzy wtedy skandowali za lub przeciw, odbiera telefony i te telefony, y, ja wiem, bo mam z nim kontakt, y, y, i te telefony dotyczą tylko jednej kwestii. My już nie chcemy tych chodników, my już nie chcemy tych wyremontowanych ulic. My, my już, my już, my już nie chcemy nowej elewacji czy termo, termomodernizacji szkoły. My nie chcemy placów zabaw, my nie chcemy wyposażonej świetlicy.
Tylko, tylko chcą normalnie żyć.
My nie chcemy, my nie chcemy nawet, my nie chcemy nawet y, pieniędzy z tytułu, pieniędzy z tytułu dzierżawy. My tylko chcemy, żeby pan do nas wrócił i rozpoczął z nami jeszcze raz tą samą dyskusję, bo jeżeli, bo jeżeli to, bo jeżeli to nie nastąpi, to wszyscy będziemy musieli stąd uciekać.
Spokojnie żyć.
O przyczynach państwo pewnie doskonale wiecie.
Pierwsi wy! Tak,
Tym osobom, które mnie wysłuchały, bardzo serdecznie dziękuję. Tym, które mnie nie słuchały, życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję za uwagę.
Energetyka. Podziękujemy bardzo. Tak, energetyka dała w ubiegłym roku siedemnaście miliardów złotych dochodów. Kto ma pieniądze? Ten, co ma, co ma elektrownię. I zostało sprzedane, cały kraj został sprzedany za miskę soczewicy. Wy wiecie o tym?
Za trzydzieści srebrników!
Trójkowa miliardy dzisiaj nie ma za co elektrowni postawić.
Judosze!
siedemnaście miliardów tamtego roku przyniosła energetyka. Kto ma pieniądze? Niech pan powie, kto ma pieniądze. Z czego się budżet składa? Niech pan powie. Z prywatnych inwestycji czy z nas? My dajemy na budżet. To budżet się składa w osiemdziesięciu pięciu procentach z takich jak my. Płaci biznes podatki? Płaci biznes. Ile inwestor daje dolara, a ile odbiera?
Oni jadą na Karaiby, kurwa.
Ile inwestor odbiera, jak daje dolara? Co pan robi z durniów, z ludzi? Ile inwestor daje? Tak, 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 na
Nie było odpowiedzi! Nie było odpowiedzi w Dulczy Małej! Nie było żadnej odpowiedzi!
Wasze wywijanie tutaj.
W Dulczy Małej chwilę temu nie było żadnych odpowiedzi.
My tu jesteśmy gospodarzami. Przyczyniacie się, mówi tutaj panowie radni i burmistrz do takiego zamętu. To jest tylko wasza sprawa.
Byłam.
To nie jest niepotrzebne, to nie kompetencji.
Tak jest, byłam.
Tak.
Nie było żadnych odpowiedzi w Dulczy Małej chwilę temu.
Dzisiaj śmiech, że kapitał przyjdzie i za...
Byłam na zebraniu, poznaje mnie pan?
Jaki jest stan finansów państwa, powiedzcie mi w tej chwili. Jak kapitał tak inwestuje? Ile milionów ludzi wyciera kąty tam przez to inwestowanie? Trzy miliony ludzi wyciera kąty. Ile jest bezrobotnych? Drugie trzy miliony, mówi tak. Powiedzcie, jaki jest dług dzisiaj. Tak prywatny kapitał inwestuje. To jest dla nich biznes. Odchylacie go mówi. Żyjemy w miarę, mówi, mówi państwo, słuchajcie jeszcze chwilę, żyjemy w miarę spokojnym i czystym środowisku. Mówi tak, i próbuje się nam to zakłócić tutaj. To jest nasza ziemia, oddaliśmy krańcem nic na Sierżewicy, nie oddamy tej ziemi. Mówi tak, będziemy bronić jak spokojnie.
Wynocha!
Tak, bo my tutaj zostaniemy żyć i będziemy się spotykać.
Szanowni Państwo, naprawdę nie będę Wam zabierał głosu, bo nie jest tak łatwo w tej chwili cokolwiek powiedzieć. Ja powiem tylko to, coście słyszeli, czy w radio, to, co się wypowiadałem w prasie i, i co wielokrotnie powtarzam. Mnie, jako rybińskiemu burmistrzowi, nie są po cholerę wiatraki potrzebne. Chociażby, ale, ale możecie posłuchać, że, yy, możecie mnie posłuchać, mi nie są niepotrzebne, bo po co mi nawet chociażby takie spotkanie, ale moi drodzy, moi drodzy, ale, ale proszę, jesteśmy już w tej chwili sami. Ja wiem, że yy, no, są tu emocje, ale prosiłbym jak gdyby gości, czyli spoza gminy, żeby też nas troszkę uszanowali. Główną intencją moją podejmowanie rozmów, bo proszę mi wierzyć, jak tu na zebraniu wiejskim byłem, ci co byli, jak przyjechali panowie, ja wyszłem z tego spotkania. Bo taka była prawda.
Piłat też umywa ręce.
Proszę panią, to jest...
Piłat umył ręce i wyszedł.
Pro, proszę panią, proszę panią, ja mam do pani, ja mam do pani jedną prośbę. Pani, ja, ja w tym środowisku żyję trzydzieści sześć lat.
No i trzeba zakończyć.
I jestem, i jestem ja, mówiąc szczerze, Pani, pani jest kobietą, naprawdę, no, używajmy jakiegoś takiego języka,
I wspomnij na swój siwy włos.
Jeden mikrofon, niestety.
które ludzi zbliża. Moi drodzy, jeżeli, powiem tak, brutalnie w tej chwili, możecie mnie wygwizdać czy nie.
Jeden mikrofon, niestety.
Ja już mam też swój wiek, łysinę mam. Uważam, że w gminie, powtarzam w gminie i w, w pniu też, zapisałem się dobrze. Mi, są tu na kandydaci, są, zaraz powiem.
Likwidacją szkoły,
Proszę pana, proszę pana,
Tak,
likwidacją teraz remizy.
bo, uszanuj, kochany remiza, kochany, ja powiem tak, jako spółdzielnia ze świętej pamięci Stachowic, między innymi tu dawałem materiał i teraz, gdyby nie świętej pamięci, ja tu mówiłem, Rzadkowski, Rzadkowski i ja, ta remiza byłaby do rozbiórki.
Co jest dzisiaj z remizą? Dobrze.
I zainteresowani wiedzą. I wie, ale, ale pani,
Budowaliśmy ją wszyscy
proszę panią, ja ją też budowałem.
społecznym, w czynie społecznym budowaliśmy wszyscy.
Tak,
Proszę panią, to...
Jak przyszło miesiąc temu zrobienia zebrania, toście nie udostępnili.
Proszę pana, kto się zwrócił do mnie na pierwszego? Proszę mi powiedzieć. Był poseł Popiołek. Przepraszam bardzo.
To, to nie jest autorytet.
Przepraszam, poseł, możesz pozwolić. Poseł Popiołek był u mnie w, u, u mnie w środę, u mnie w środę był poseł Popiołek.
Panie burmistrzu,
Przeprosił za to, bo nie wiedział, do mnie się nikt nie zwrócił na pierwszego. Nikt. I proszę go zapytać, i a, proszę go zapytać, czy mnie nie przeprosił za to. Proszę go zapytać.
To tyś powinien przeprosić.
Moi drodzy, jest taka rzecz. Widzicie atmosferę?
więc proszę, czyja jest remiza na dzisiaj w gestii?
Ja mam, ja mam...
Czyjej gestii jest remiza? Czyjej gestii jest remiza? Czyja?
Staniesz, przepraszam, Stanisław, panie Stanisław odpowiesz. Yy, ja bardzo chętnie i tu powiem, mówię publicznie, przekażę, nie ja, nie ja, tylko Rada, przekażę remizę do dyspozycji.
Anetka, idź po te jajka.
Nawet jestem w stanie Radę przekonać, żeby notarialnie. Tylko pytam, kto ją utrzyma, kto zapłaci podatek od darowizny.
Podatnicy płacą podatki.
Ja pytam, jeżeli przekażę stowarzyszeniu, czyli straży, bo nie ma innej możliwości, to jest darowizna. Od darowizny należałoby zapłacić podatek.
Nie mnie, tylko do Urzędu Skarbowego. To nie, to nie są moje yy, wymysły. Moi drodzy, nie będę, słuchajcie, bo to widzę, że to się obraca. Ja powiem tylko jedno. Naprawdę z wielu z was miałem, mam i będę miał dobre kontakty, bo mnie skończył. Mnie tylko i wyłącznie, jeżeli podejmowałem temat, interesowała finanse gminy. Bo nie jest w gminie, wiecie, że na, mamy jedne z najniższych podatków i póki będę takie, tak będzie. I zobaczycie w najbliższych latach, co się będzie działo. Zobaczycie. To nie jest wina, czy moja, czy moich następców, tylko pewnej sytuacji. I patrząc przez pryzmat gospodarza gminy, powtarzam, może uznacie, że to był błąd. Będę z pokorą na to patrzył. Ale wiem, jaki mam wpływ do gminy i znam się na tym. I jeżeli by wpłynęło około, ci mówią więcej, ja mówię około miliona złotych. Dzisiaj oni o, mówili, że większe, padały takie y, słowa. To milion złotych, moi drodzy, milion złotych w gminie, to są naprawdę duże pieniądze. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, ja powiem pierwsze i, i moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, ja powiem to, co nieraz się do was zwracam. Jeżeli przejedziemy, coś się robi, zaraz stamy. I czym będzie, ale moi, czym,
I zarośniemy. I zarośniemy. Bo tu nic więcej się nie rozwinie.
Niech się pan przypatrzy w szkole, jak daleko pan zabrnął.
z wielkim szacunkiem,
Proszę, bardzo przepraszam pana, niech się pan przypatrzy tutaj w szkole.
Pień zarasta, nie ma szkoły, nie ma remizy.
Proszę się byli radni, byliście radni?
Pień zarasta. Pień zarasta, nie ma szkoły, nie ma remizy.
szanowni Państwo, mieszkańcy, mieszkańcy Pnia i inni.
Za daleko pan zabrnął troszeczkę.
Ja, ja, y, ja y, dziękuję bardzo, y, dziękuję bardzo.
Niech pan swoich manewrów tutaj nie używa. Bardzo się cieszymy.
Y, myślę, że spotykać się będziemy.
Bardzo się cieszymy. Byli w takich okolicznościach.
Rzecz o tym, żebyście wiedzieli, zadecydujecie wy, nie ja, to wy zadecydujecie. Wy moi drodzy, moi kochani, moi drodzy, yy, moi drodzy, powiem to, co powiedziałem po, po, posłowi Popiołkowi, że zrobimy, nie wiem, albo referendum,
Tak, referendum.